Łukasz Piekarski, witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Pytania i Odpowiedzi. Dzisiaj, zgodnie z zeszłotygodniową zapowiedzią, powracamy do grudziądzkich szkół. Na początek odwiedzamy dwójkę Sobieskiego. Uczniów tej szkoły zapytamy o to, co sądzą o anonimowości w internecie i tak zwanych hejterach. Sami sprawdźcie, jakie padały odpowiedzi. Co sądzisz o anonimowości w internecie?
Nie ma czegoś takiego.
No niby nie ma, ale jednak jest. Oto o hejterach. Spotkałeś się z hejterami kiedyś w internecie?
Wiele razy.
Co o nich sądzisz?
No są to osoby, które y, mają zdanie o jakiejś rzeczy, na temat jakiejś rzeczy. Nie zawsze jest to zdanie prawidłowe i zazwyczaj są to takie słowa, które no bardziej nie, nie krytykują, tylko bardziej obrażają.
Są to ludzie, którzy mają bardzo nudne życie, mają mnóstwo kompleksów i nie potrafią powiedzieć czegoś twarzą w twarz. Moim zdaniem jest to takie tchórzostwo.
Mhm.
Ponieważ jeżeli ja coś mam do kogoś lub coś mi się nie podoba w kimś, to po prostu mówię no wprost. Uważam, że to jest takie właśnie tchórzostwo i bardzo niedojrzałe.
Nie powinni przede wszystkim wypowiadać się na głos podczas gdy się nie ujawniają. Jeżeli ktoś wypowiada się w jakiś sposób, to przede wszystkim powinien się podpisać pod tym.
Sądzę, że to jest bardzo dziecinne, żałosne. Myślę, że tak się nie powinno robić.
Jest to złe. Powinno być, yy, powinniśmy wiedzieć, z kim rozmawiamy na przykład yy, na jakiejś stronie.
Przypuśćmy portale typu Ask czy Facebook. No nie no, Facebook nie jest w sumie anonimowy, no ale jest obrażanie osób czy na różnych forach. I nie, uważam, że to jest coś totalnie złe.
Jeżeli mamy jakieś prywatne konto, załóżmy jakiś, na jakimś portalu społecznościowym, to nie powinni inni mieć do tego żadnego dostępu. Takie mam zdanie.
Ja również mam takie zdanie.
Wkurzają was tacy hejterzy?
Oczywiście, no to pewnie, że tak. Ja bym nie chciała, żeby ktoś czytał moją korespondencję, znaczy korespondencję, e, konwersację załóżmy na Facebooku. To jest takie nie w porządku.
A spotkałyście się z takimi hejterami w waszym przypadku może?
Nie, w moim przypadku na szczęście nie. I bardzo się cieszę z tego powodu.
Mam duży dystans do tego, co jest napisane w internecie pod anonimowymi nikami.
Smacznego.
Dzięki.
Co sądzisz o anonimowości w internecie, o hejterach?
Czasami to jest taka przeginka, bo ktoś nie, znaczy tylko ma zdanie i hejtuje dla samego hejtowania i nie przyznaje się do tego, a tak w twarz by tego nie powiedział na pewno.
Spotkałeś się z takimi hejterami w swoim przypadku?
No teraz może nie, ale pamiętam wcześniej jakoś tak gimnazjum było coś takiego, że niektórzy właśnie takie aski i takie rzeczy, gdzie, gdzie można być anonimowym, to pisali różne.
Takie hejtowanie typu, ale to jest głupie, y, bez żadnych podstaw jest bez sensu, no bo jeżeli ktoś robi coś, wstawia jakiś film w internecie i dostaje komentarz, że to jest głupie, jest totalnie bez sensu.
Sądzicie, że w internecie jest się tak absolutnie anonimowym?
Nie, nie ma.
Nigdy. Od samego początku chyba nikt nigdy nie był anonimowy.
Tak, dokładnie, nie ma opcji, żeby, żebyśmy byli anonimowi w internecie, bo wszędzie gdzieś jednak jakieś swoje dane tam wpisujemy, więc tak to wygląda.
Uważam, że jest to zdrowe zjawisko i we współczesnym świecie są nawet wykorzystywani do promocji. Na przykład Donatan taki trik stosuje, że im więcej go hejtują, tym właściwie lepiej dla niego. Także no, sam nie hejtuję, ale no nie uważam, żeby było to jakoś strasznie szkodliwe czy coś w tym stylu.
Wiem, że malujesz coś. Czy spotkałeś się kiedyś z jakimiś hejterami?
No jasne, na pewno. Już e, zdarzały się takie sytuacje, ale to jest chyba normalne. Zawsze jak ktoś się pojawi w internecie, to są e, przeciwnicy i osoby, które stoją murem za, także.
Jak tacy hejterzy się pojawią, wchodzisz z nimi w polemikę, czy ich olewasz?
Nie, staram się ignorować. Po prostu nie zwracam na nich uwagi i robię dalej swoje, bo to nie ma sensu.
Nie podoba mi się to za bardzo, bo y, można wtedy bardzo łatwo kogoś obrazić i tak dalej, a na żywo nikt by tego nie powiedział w twarz, prawda? Więc...
A co sądzisz o hejterach?
Znaczy, no ja nic nie sądzę, no bo ja nie mam do czynienia na co dzień, bo nie mam tego aska popularnego czy coś tak dalej, ale no, no nie jest to fajne, prawda? Bo jeżeli ktoś ma jakiś problem, to może to załatwić w cztery oczy, i, a nie przez ukrywać się pod jakimś nikiem i tak dalej.
Takich hejterów powinniśmy się pozbywać z internetu, między innymi banami na różnych forach i kontach społecznościowych.
A spotkałeś się z takim hejterem może w swoim przypadku?
No, gram w gry internetowe i tam tego jest pełno, naprawdę.
To dla mnie to jest trochę bez sensu, bo ludzie powinni mieć odwagę otwarcie mówić, co myślą. I to tyle.
Tylko tyle?
No, no ja jestem szcz- szczerym człowiekiem, ja mówię ludziom, co myślę o ich zachowaniach. Myślę, że każdy powinien mieć taką odwagę.
A spotkałaś się kiedyś z takimi hejterami?
Nie, jest mi już smutno, bo ludzie rzadko kiedy mi coś mówią. Wolałabym dowiadywać się nie od innych znajomych, że ktoś coś powiedział, tylko jakby od źródła.
Uważam, że powinno być zmienione prawo prasowe nie w celu ograniczenia wolności słowa, ale w celu ograniczenia obrażania ludzi i naruszania cudzych dóbr osobistych, bo łatwo się chować, z, będąc anonimowym, za takimi wpisami. Należałoby wprowadzić taki zakaz, aby internauci w wyjątkowych sytuacjach mogli kryć się tylko za anonimowością. A jeśli chcą coś godnie napisać, coś godnego napisać, jeśli chcą kogoś lub coś skrytykować, niech się nie boją.